Witam panowie. Kolejny grind event nam się zrobił. Słuchajcie, ja miałem już bardzo, bardzo dawno temu ten filmik wstawić, ale jeszcze po drodze ladder był, jeszcze były inne sprawy, ale przyszedł czas najwyższy. Słuchajcie, żeby mieć jak największy procent do tego nowego grindowego eventu, to trzeba mieć, panowie, niestety, ale tych trzech nowych zawodników, czyli nowego Kalca, nowego Rivaula i kto tam? A, i nowego Gentile. Jeżeli trafiliście, gratulacje. Bardzo się cieszę, obyście mieli jak najwięcej procent, ale jak nie trafiliście, słuchajcie, sprawa nie jest stracona. Nie jest stracona. I teraz tak, muszę wam coś pokazać, coś, co sugeruję, a raczej no zalecam, a nawet powiem szczerze i nalegam, żebyście wszyscy zrobili. Nie każdy będzie mógł oczywiście zrobić perfekcji, nawet ja nie jestem w stanie perfekcyjnej drużyny ułożyć na tego eventa, ale pokażę wam, jak ją zrobić. Słuchajcie, sprawa jest prosta. Jest prosta. Wchodzicie sobie w waszego teama, oczywiście, że tak. I wiecie, no dla przykładu, to jest mój team, tak? Taki jest zielony, bla bla, niech sobie będzie, nie jest wcale najlepszy, ale też najgorszy też się nie... Dobra. I teraz tak, no ja chcę zbierać jak najwięcej, no to wiadomo, mam na samej górze, mam kogo, mam najlepszych strzelców, tutaj mam dwóch kolejnych strzelców, tak? I chcę zbierać jak najwięcej, mam jeszcze tego Santanę, ewentualnie jak będę, i będę chciał strzelać, pukać jak najwięcej tych goli, żeby może wpadło troszeczkę tego złota, którego jest potrzeba w tym evencie i to bardzo, bo powiem wam szczerze, wszystkie trzy formacje są bardzo, bardzo dobre. Uwierzcie mi, wszystkie trzy formacje złote. Normalnie na wagę tak zwanego złota. No ale dobra, no to to jestem ja, no to jest moja drużyna, no to co ja chcę? No ja chcę zieleni, prawda? No ale zaraz, ktoś przecież gra niebieską albo czerwoną, albo w ogóle gra tęczową drużyną. Dlaczego ma tylko dawać procent do zieleni, tak? No gdzie w tym logika? Zgadza się? Bo my będziemy non-stop to szerować. Pamiętajcie, że to jest ustawienie, gramy tak, żeby szerować dla klubu, żeby klub przez cały czas korzystał. Nie tylko wtedy, kiedy padną zieleni albo niebiescy, tak? Więc słuchajcie, co robimy w tym przypadku? Sprawa jest bardzo prosta. Poczekajcie, tylko kliknę na jakąś mało ważną drużynę. To jest czerwień, niebieski, Japonia wczorajsza, niebieska. Dobra, to niech będzie. I teraz tak, gdzie to jest, gdzie to jest? Wchodzimy w autopick, proszę Państwa, wchodzimy w autopick, to jest proste, bo to akurat nie ma co tutaj się zastanawiać. I robimy na full auto.
I jak widzicie, pierwsze co wyskoczyło to Fest Schneider, Santana, Hino, Lewin Lewinem, tak, Misaki. Patrzcie, ile festów wyskoczyło. Fest, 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 fest. Jest jeszcze, patrzcie, Nitta też na feście, tak? Słuchajcie, co tak naprawdę jest wam potrzebne? Jak najbardziej festowi. Ale uwaga, kto? Strzelcy. Panowie, festowi strzelcy. Nie wyjaśnię wam, dlaczego tak jest. Nie wyjaśnię. To jest dla mnie też zagadka, dlaczego klub ustawił to w ten sposób, ale festowi strzelcy, którzy zdobędą gola, mają od razu większe szanse na strzelenie za złoto. I to już udowodniłem nieraz i to nie tylko ja sprawdziłem, ale i kilku naszych graczy. Słuchajcie, jeżeli macie festowych strzelców, dajecie ich na przód. Dajecie ich na przód i na attacking midfielder, wy dajecie ich na przód, bo oni mają wam strzelać gole. I oczywiście zaraz powiecie, że no ale zaraz ja trafiłem Rivaula ten z procentami i to ja chcę, żeby on strzelał. Nie. No nie. On daje tylko procenty szanse. I jak on strzeli, to wcale nie oznacza, że strzeli za złoto. On tylko daje szansę swojej drużynie strzelenia za złoto. Więc jak wygląda dalsze takie układanie drużyny? Słuchajcie, teraz wam pokażę, jak ja zrobiłem swoją drużynę na tym koncie i na wszystkich innych, tylko że nie każde konto jest takie samo, prawda? Jak mówiłem, to była moja pierwsza, ale ta jest właśnie na grind. Ta jest na ten ostry grind. Jak zobaczycie, tak jak wam mówiłem, na samym początku są najlepsi strzelcy, którzy najwięcej goli strzelają. Tu jest Misaki, ten jest od podawania i on nie ma strzału, więc mogę sobie odpuścić. No i niestety Lewin jest znowu u mnie, bo on ma bardzo dobrego pasywa oraz 80 Lewin Shota A, więc z daleka to on ze 4 gole puknie. Ale to i tak nie jest dobrze, słuchajcie, bo na moim tym prawdziwym koncie, na tym moim głównym, to ja tam mam 6 festowych strzelców i oni wszyscy naparzają jak tylko wlezie, bo oni mają strzelać gole. Tylko oni. Jeżeli macie kogoś innego eventowego, nie. To i tak oni mają strzelać gole. Więc co robicie dalej? Słuchajcie. Tak jak widzicie, przód ma być napakowany najsilniejszymi festami strzelającymi, jakich tylko macie. I nieważne, z jakiej on drużyny jest, czy z Junior Youth, czy z tam, ja wiem, klubowe, czy inne middle school, to nie ma znaczenia. To nie ma znaczenia. Ważne, żeby on strzelił waszego gola. Ale tylko festowy. Żaden Dream Collection, żaden inny, tylko festowy.
No dobra, no ale to się robi problem, bo drużyna się robi tęczowa, kompletnie nienacyjna. Tak, spójrzcie na mnie, wszystkie nacje są nagle, prawie wszystkie. Nie, dobrze mówię, wszystkie, tak? No, wszystkie różne drużyny są, tak? Czyli Asian Qualifiers, Junior Youth, World Youth, co tam jeszcze jest? Junior, World Youth, Japonia, World Youth, wszystko jest. W cały świat poszła cała drużyna. I co my z tym fantem robimy? Słuchajcie, no nie ma co ukrywać, <laughs> trzeba brać takie team skille, które są neutralne. I jak dobrze zobaczycie, pierwszy mój neutralny pochodzi od Kazuo i on daje wszystkim forward, World Youthowi daje, czyli prawie każdy z tych zawodników, prawie każdy dostaje już procenty, ale i daje z komu? Forwarderom, czyli strzelcom, tak, daje jak najbardziej procenty, 10, tylko 10, no ale jak ma być ogólnie, to niestety kosztem czegoś. Następnie bardzo ważna rzecz to jest, jeżeli macie Feja, tego Feja, jeżeli macie tego Feja, obowiązkowo, nie dość, że on u was jest na boisku, to on jest waszym najlepszym dostarczycielem waszej siły. On ma póki co najlepszy team skill w całej grze. Najlepszy. Uwierzcie mi, to jest najlepszy, bo was interesuje, żeby forwarderzy i attacking midfielderzy byli najsilniejsi. Oni mają wam zbierać piłki, oni mają wam strzelać gole i tylko dla nich jest najważniejszy procent. Na trzecim miejscu u mnie jest dla euro. Tak? Dla 10% dla euro. Dlaczego? No bo już nie miałem co robić, tak? No już klapa totalna. Niestety moja drużyna jest taka, jaka jest. I koniec. I koniec. Bo tak naprawdę to mogę ustawić sobie Rivala, żeby dawał non-Japanese, tak? I będzie jeszcze lepiej, tak? To jest akurat moja sprawa, to jest moja drużyna. A, i jeszcze zapomniałem, przecież Zino ma forward i keeper, pewnie dlatego jest na boisku. Ale dobra, nieważne. O co chodzi? Proszę Państwa, teraz jeszcze jest taki drobny problem. No dobra, no ale macie tych nowych. Gdzie ich wsadzacie? Na DM i DF. Tam wstawiacie tych nowych z procentami, bo tylko tam oni mogą być. Oczywiście pamiętajcie, że jeżeli macie Feja na boisku, to to jest bardzo ważne, bo wtedy możecie go mianować kapitanem. I patrzcie, on mi tutaj stoi, on mi tu stoi absolutnie w kompletnie złym miejscu.
Ale ja go mogę tu dać, bo piłka absolutnie do niego nawet nie dojdzie. A nawet jak dojdzie, to i tak Zino złapie i poda dalej. Słuchajcie, to jest grind tak prosty, że jeżeli wam strzelą gola, no to to chyba jakieś święto będzie. Gwarantuję wam, że większość waszych meczy na pewno będzie wygranych, jeżeli zaczniecie grać taką drużyną. Bo oni z natury już mają najwyższe staty, najwyższe procenty i ich skille są najsilniejsze. Od razu z góry. Więc w związku z tym, jeżeli macie Feja, to jak najbardziej dajecie go na przód. Bez zastanowienia, bez żadnych... No, przepraszam, do drużyny. Nieważne gdzie, ważne, żeby on nie strzelał. Ważne, żeby strzelali jak najlepiej ci, których macie festowych, strzelających forwarderów i attacking midfielderów. I na sam koniec wam pokażę, pamiętajcie, ułóżcie sobie wasze team skille tak, żeby najbardziej pasowały do waszej drużyny. I na sam koniec pokażę wam jeszcze szybko listę, którą jeszcze później wstawię do nas, żebyście sobie mogli zawsze spojrzeć. Zobaczcie, jakie są jeszcze awaryjne, bo przecież wiadomo, że samym Fejem nic nie zdziałacie. Z lewej strony spójrzcie, jest na samej górze Fej. I wiadomo, on jest najlepszy. On jest najlepszy na takie coś, to jeżeli go macie obowiązkowo, dajecie go do drużyny i on jest waszym kapitanem. Dlaczego? Bo jeżeli dajecie najsilniejszy team skill na kapitana, to ten kapitan później szeruje dla każdego. I to jest najważniejsze. Nie żaden zielony, nie żaden plus czerwony, nie żaden World Youth, przepraszam, nie żaden Junior Youth czy non-Japanese, tylko albo takie coś, albo jak widzicie jeszcze niżej, World Youth. Dlaczego? Bo prawie każdy, są oczywiście teraz od razu mówię, że wstawili całkiem niedawno tych z Junior Youtha, zgadza się, kilku, tak? Ale większość z nich jest World Youth. Chyba że mówimy o riwalu z Katalonii, no to to jest inna para kaloszy, ale większość z nich jest World Youth z tych festów. Czy to będzie Japonia, czy to będzie, czy to będą Niemcy, czy to będą South America, czy teraz Latynosi teraz, tak? To i tak World Youth najwięcej będziecie mieli z World Youtha, z tych strzelców. I tak jak widzicie, kolejne team skille mamy od tego Hidena Matsuyamy i Akaja oraz od skrzynkowego Espady, ale to mało kto go w ogóle ma. Ale on daje World Youth plus 10.
Czyli też daje jakiś procent, zgadza się? A dodam wam tylko, że bramkarz jest niezależny, tak? Bo no wiadomo, bramkarz wam nie strzeli gola. Nieważne kogo macie, może być pod World Youth, może być pod Junior Youth, kompletnie to nie ma znaczenia, byleby on tylko wam łapał piłkę i tylko to. I zobaczcie jeszcze niżej. Ten zielony Sakhon, cała trójca South America, co kiedyś był banner na nich, co dają 15% do forwarderów, to też jest dobry team skill. Tak? Po prawej stronie zobaczcie też Sakhon i Chana, nie, on jest Faran i Chana. To oni, z tego co pamiętam, to dają właśnie forward IGK plus 13%, czyli dla forwarderów mają 13% już na start. Tak? To są bardzo przydatne team skille. Nie próbujcie, błagam was, nie próbujcie dawać niczego innego jak tych zawodników, których wy widzicie tutaj. Jeżeli macie jednego z tych zawodników, jeżeli nie macie najlepszych team skilli, bo wiadomo, że patrzeć na to najlepiej z lewej strony, jak widzicie, od Feja i coraz niżej, coraz niżej, coraz niżej i cała prawa strona, jeżeli kompletnie nic nie macie, ale macie kogokolwiek z tych, dajcie ich na kapitana, ponieważ jak najwięcej jest nam potrzebna siła, bo jak nie wiem, czy wy zauważyliście, już wam pokazuję, ale spójrzcie na siłę tej drużyny. Ona jest, wszystko ma na fioletowo, jest zmaksowana, no ale patrzcie, ona ma tylko 758. Przecież wiecie dobrze, że dzisiejsze standardy to jest 850 taki minimum standardu. A 758 to, przepraszam, co z tym zrobić? No właśnie. I dlatego wszyscy muszą dostać team skilla takiego, który ma pomagać wszystkim. Rozumiecie? Nie tylko Europie, nie tylko Latynosom i nie tylko Japończykom. Natomiast słuchajcie, jeżeli faktycznie nie macie żadnego z tych zawodników, bo jeszcze może tak to wyglądać, no to no co ja wam poradzę, no trudno, zgadamy się na tym, na czacie, jakiego można wstawić jeszcze innego zawodnika, tak? A póki co życzę miłej gry. Strzelajcie goli jak najwięcej. Wszystkie trzy złote formacje są naprawdę, naprawdę dobre. Wszystkie trzy. Więc jeżeli macie czas i chęć, grindujcie ile wlezie. Z tą drużyną złoto wam będzie padało w trybie normalnym. Więc jeżeli macie możliwość, nie zastanawiajcie się. Stukajcie. Dzięki i widzimy się w kolejnym filmiku.